Latamy kolejny dzień na tych samych polach. Tam, jak widzicie, jest kaplica pobitewna. No ale niestety deszcz leje i już mamy dosyć. Wyglądam po prostu jak, o, mniej więcej obraz nędzy i rozpaczy. Wszystko ubłocone już, cały sprzęt, spodnie, wszystko mokre. Także prawdopodobnie po południu coś tam się da zadziałać. Jeszcze zobaczymy. Tu wyszedł jeden jakiś zbrojnik, jakiś grot strzały dzisiaj. Nie wiem, czy tam jakieś bełty kurz wyszły, chyba nie. Ale no generalnie robimy cały czas tutaj, cały odcinek tutaj od kaplicy, ten trójkąt aż do drogi do Łodwigowa, no nie? Także zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żeby przestało padać, bo jest masakra. Pozdrawiam Was serdecznie i miłego dnia życzę.